No właśnie a propos kryzys wieku średniego. Mam współbrata, który jest tak gdzieś koło twojego tam wieku, nie, 45, mówi, że pierwsze, o co muszę cię zapytać, to czy kryzys wieku średniego cię dopadł, a jeśli tak, to jak sobie na nowo poradziłeś, żeby, wiesz, odnaleźć jakiś nowy sens w tym wszystkim, nie, co robisz? Bo on mówi, że to samo przechodził ostatnio. I to jest pierwsze pytanie, które mam święty obowiązek ci zadać.
Znaczy, nie miałem jakiegoś takiego odlotu, jak niektórzy mężczyźni mają, nie wiem, odmładzania się czy kupowania sobie dużego samochodu. Po prostu, wiesz, było coś takiego, co można nazwać kryzysem wieku średniego, a może to po prostu wynikało tylko z tego, że trafiło to mnie, bo ten cały zawód bycia tam, nie wiem, frontmanem zespołu znanego, to oczywiście te wszystkie przyjemności idą, przyjemności bądź niebezpieczne przyjemności idą na twoje konto, ale z drugiej strony ty dźwigasz pewną taką sytuację, gdzie gdzieś tam w tobie normalnie to nie jest praca może totalnie fizyczna, ale bardzo mocno jesteś kierownikiem jakiejś tam grupy ludzi, współpracujesz z nimi, są napięcia, jest mnóstwo rzeczy, gdzie po prostu czasami po prostu to się nagromadza i gdzieś tam pęka. Można to nazwać czymś w rodzaju depresji. Dopadło mnie to kilka lat temu. Oczywiście nie robiłem z tego jakiegoś wielkiego halo, bo na szczęście nie wylądowałem u jakiegoś, jak to się mówi, teraz modnie, shrinka. Po prostu na kozetce i nie brałem psychotropów, ale miałem po prostu poważną taką sytuację, że nie wiem, wszystko B, rozwiązać zespół, wszyscy są winni. To oczywiście wynikało, no ze mnie wynikało. I to minęło, bo ja patrzę na to no w takich kategoriach, wiesz, no co mi da tutaj los, wiesz, no ja po prostu, no ja wiem, że ja nie jestem panem swojego losu. I ja nie, w zasadzie nie mogę narzekać, bo pazerny nie jestem, wiesz, na dobra materialne, a też, ale biedny nie jestem. Właściwie żyję z muzyki, z tego co napisałem, z tantiemów, z koncertów. Właściwie mam to, co chciałem, bo mam zespół, który zrobił to, co zrobił i kiedyś jak czołg szedłem do przodu ze swoim wielkim ego, co mi pozwoliło oczywiście, bo trzeba być pieprzonym egoistą. Znaczy, nie, trzeba, no. W tych zawodach artystycznych tak jest. Po prostu jak trochę jak debil z klapkami, to nawet może ułatwiało mi to. Teraz więcej widzę. Myślę, że na niektóre decyzje bym się nie zdecydował. Ale generalnie nie mogę powiedzieć, nie mogę pluć swoje życie przeszłe, bo coś robi, wierzę, że coś jest sinusoidą, nie? I ma swoje, każdy swój, twój, dobrze o tym wiesz na pewno, jako kapłan, jako człowiek, każdy twój upadek, twoja górka i dołek mają sens. Po prostu, a jeżeli mamy naturę bardziej taką, że tak powiem, spirytualną i wierzymy, no to wiemy, że to przypadkowe nie jest zupełnie. Więc ja nie mam oczekiwań, wiesz, Co się stanie, Boże Jezus, tam marzenia, bo pojadę tam albo tam, no pojadę, to gdzieś to pojadę, fajnie. Nie mam marzeń takich materialnych, naprawdę. Chciałbym, żeby się toczyło i żeby nie robić ludziom krzywdy. I żeby, no w miarę tak, ten czas nie wiadomo jaki mam, jak każdy z nas jakoś w miarę, no w miarę godnie, nie? Po ludzku, no. I tak będę na mordę upadał. <laughs> To jest normalne.
To ja bym chciał pogłębić jeszcze w związku z powyższym taki temacik, bo to jest piosenka z Antyidola. Miłość jest walką. Coś o tym wiem, wierność jest trudna, niełatwo być fair. Dzisiaj już trochę o tym mówiliśmy, ale chciałem tutaj to pogłębić szczególnie ze względu na facetów, którzy tu siedzą, nie? Co wygrywa gość, człowiek, mężczyzna wiernością? Tym, że wiesz, że z jedną kobietą spędza pół swojego życia. Dzisiaj świat mówi, że to jest trochę nudne, nie? Że zdrada nie jest niczym nie na miejscu. A co ty byś powiedział, gdybyś miał powiedzieć, wiesz, no nam, mężczyznom, no mi to już raczej nie, bo ja żyję już w wierności konkretnej jakiejś. Ale tym wszystkim, którzy szukają swojego powołania, co wygrywa facet, wiesz, przez wierność? Jednej osobie, czy no jednej osobie w twoim wypadku, nie?
To znaczy ja nie mogę tutaj być ekspertem od wierności, bo byłem bardzo niewierny też po prostu. Miałem wiele romansów i wiele wpadek poprzez... Natomiast ja, no, jeżeli traktujesz poważnie sakrament ślubu, nie? Znaczy wiesz, jeżeli mówiłeś to przed ołtarzem, znaczy nie chodzi już o strach, ale wiesz, no to generalnie, jeżeli traktujesz to poważnie, nie? No to... A poza tym, no to to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, no to jest już temat u mnie sprawdzony, bo ja z tą kobietą, wiesz, no to jest takie, trudno być w takim, wiesz, szalonym jakimś erotycznym związku, wiesz, bo po prostu, bo ludzie tego szukają, bo każdy chce jakiegoś tam szaleństwa i tak dalej. To wszystko ma swoją cenę. Za to się płaci, bo ja też miałem po prostu takie tematy jak kochanki i tak dalej. Po prostu za to się płaci, no. Żyjesz w schizofrenii, żyjesz... Właściwie potem okazuje się, że twoje życie jest tragiczne troszeczkę. Znaczy... A wierność daje... Te wszystkie rzeczy takie <laughs> dają po prostu zamęt. A tak naprawdę najfajniejszy jest spokój. I nie w kategorii tam, że ja się mądrzę, tylko ja już tak czasami zdarzyło mi się tego spokoju skonsumować. Oczywiście poprzez to, że znam zamęt i to wszystko wiem, no to można powiedzieć, że spróbowałem tego i tego, no to mądrala będzie tu teraz pieprzył, bo już sobie poszalał, nie? No ale może właśnie to jest jakieś moje doświadczenie, z którym się mogę podzielić. Wydaje mi się, że spokój wynikający właśnie z wierności, z jakiegoś tam Codziennego rytmu, który teoretycznie jest nudny. Może ja się, no może wiadomo, że trudno wymagać takiego rytmu od dwudziestolatka, nie? To w ogóle trudna sprawa. Ale wydaje mi się, że no... Bo to, co ludzie myślą na przykład a propos diabła, nie? Dużo młodych ludzi się łapie na jakieś takie, wiesz, gadżety, nie? Diabeł jest taki, no, cwany kolo, który tam coś mówi, chodź, będzie fajnie, nie? I na tym tle tak samo jak się mówi w kategorii polskiej, że Kościół, katolicyzm, nuda, w ogóle głupota, zawężanie, brak wolności. Wydaje mi się, że atrakcyjny, znaczy nie, mi to się nie wydaje, tylko ja już to wiem, że atrakcyjniejszy 100 razy jest, znaczy po prostu atrakcyjniejszy, użyję tego słowa, jest Chrystus niż diabeł, bo diabeł jest zawężony, a Chrystus jest i to jest prawdziwa wolność, tylko ciężko do niej dojść. Natomiast w tej wolności zawiera się też ten spokój. A w spokoju zawiera się harmonia. A w zamęcie zawiera się niepokój. I po prostu poprzez zamęt twój własny jesteś niefajny do reszty, wobec reszty ludzi, albo odreagowujesz pewne rzeczy, wchodzisz w to bądź w tamto, różne nałogi, bo po prostu, bo to jest jakaś reakcja kompulsywna. A spokój, teoretycznie nudny, daje ci, no jest fajniejszy. No. To mogę powiedzieć, że tak mi się wydaje.
Chciałoby się powiedzieć, Panie Boże, zapłać. <laughs> Jak mówią u nas na koniec kazania, ale to tylko tak na marginesie taki żarcik. Słaby, słaby, słaby. Ale brawa, no dla koncert.